Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla byków na sierpień 2025 roku. Oczywiście karty były wcześniej tasowane. I jeszcze troszeczkę potasujemy i zobaczmy, co dla byków na sierpień. I zaczynamy. Energia miesiąca. Mamy tutaj kochanków, czyli wielkie arkana, czyli jakieś ważne decyzje możecie tutaj podejmować. Oczywiście mogą to być miłosne, ale niekoniecznie. Stoicie przed jakimś wyborem. Tak jak powiedziałam, wielkie arkana, czyli to, co tutaj wybierzecie, będzie miało duże znaczenie w przyszłości, tak? Więc no, poważnie się zaczyna, ciekawie się zaczyna. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o kochanków, żeby kierować się sercem. To jest taka podpowiedź. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Mamy tutaj króla denarów. Więc jakieś sprawy może też być, mogą to być finansowe, tak? Ponieważ król denarów to też taka osoba, która właśnie dba o te finanse, o dobrobyt, o dobrostan. Więc tutaj te tematy mogą być ważne w tym miesiącu. To nie znaczy, że nie wiem, zabraknie Wam pieniędzy, ale jakby ten temat związany z właśnie Waszym bezpieczeństwem może być tutaj ważny. Też właśnie z takim uziemieniem. Więc no, poważnie się tutaj pokazuje. Zobaczymy, co będzie dalej. Niespodzianka. Niespodzianka to jest 8 kielichów. Więc niespodziewanie może się okazać, że odejdziecie od czegoś, co Wam nie służy, a przez wiele lat sprawdzało się. Te kielichy, które tutaj właśnie w końcu opuszczacie, tak, odwracacie się, były bardzo ważne dla Was, cenne. Budowaliście właśnie na przykład z kimś Jakieś budowaliście jakieś właśnie przeżycia wspólne, tak? I one się sprawdzały przez mogły wiele lat, ale przyszedł moment, kiedy już widzicie, że to nie działa. Więc tutaj jest ten impuls. Może dobrze, że on się pojawia niespodziewanie, tak, że będziecie potrafili podjąć tą decyzję i odejść, bo tu już widzicie, że to coś już was nie karmi, że to coś już nie daje wam energii, nie cieszy. I może dzięki temu będzie łatwiej wam podjąć tą decyzję o odejściu. A więc no, bardzo ciekawie. Oczywiście mogą to być sprawy miłosne, mamy tutaj kielichy, mamy tutaj kochanków, ale niekoniecznie. Mogą to być też inne sprawy, nawet związane z waszą pracą, biznesem, ponieważ też do wielu tematów podchodzimy też bardzo uczuciowo, też sercem, tak? Więc to też tego nie wyklucza. Co robić w takim wypadku? Mamy tutaj króla kielichów, czyli podejmować decyzję właśnie dojrzale, nieimpulsywnie. To muszą być właśnie przemyślane decyzje, bo król kielichów jakby panuje nad swoimi emocjami. To nie jest chwilowe, to nie jest impuls, tylko po prostu to trzeba dobrze przemyśleć. No jest tu sporo tych kielichów, więc no coś może być jednak na rzeczy, jakieś może właśnie jakieś romantyczne to może być czytanie. Więc tutaj trzeba dokonać właśnie tego wyboru, ale żeby to nie było takie impulsywne, żeby to było dobre dla Was, korzystne w przyszłości, to musi być naprawdę przemyślane. Dobrze, czego nie robić w takim wypadku? Rydwan. Tak, czyli tutaj nie chodzi o tą szybkość właśnie, tak, że tu szybko już robicie to, trzeba po prostu bardzo przemyśleć. To musi być przemyślany temat. No, aż mnie ciekawi ten wynik, tak? Może tutaj coś jeszcze pokażę. Wynik, podsumowanie. Mamy tutaj dwie buławy, czyli właśnie planowanie, czyli tak jakbyście podjęli właśnie decyzję, z którą tutaj na przykład osobą zostaniecie, planowanie wspólnej przyszłości, drogi, gdzie chcecie dojść, z kim chcecie dojść, Tak jak powiedziałam, ważne jest tutaj w tym czytaniu, bo mamy tutaj dwa wielkie arkana, żeby podejmować decyzje sercem, niekoniecznie właśnie to, co Wam się bardziej tutaj, co jest korzystniejsze dla Was materialnie, bo to jest właśnie trudność, tak? Tylko po prostu właśnie niech ten wybór będzie wyborem serca. Będzie trzeba się z czymś tutaj po prostu pożegnać. Było to dla Was cenne, drogie, ale wiecie, że to w tym już po prostu nie ma życia, tak? Tutaj już to serce Was i tak w innym kierunku już ciągnie. Więc tutaj no, trzeba dokonać tego trudnego wyboru. I tak jak powiedziałam, może tutaj właśnie te sfery finansowe mają duże znaczenie, no ale myślę, że tutaj nie na tym należy się skupiać, tak? Tylko na sercu. Mamy dużo tego serca. Podejmować właśnie decyzje sercem, mądre decyzje, które będą w przyszłości naprawdę tutaj owocować w Waszym życiu, żeby to nie było takie pochopne, żeby to nie było takie, że już muszę iść po prostu do przodu. To ma być przemyślane właśnie. Ważne jest, żeby sobie też to przemyśleć, z kim chcecie iść właśnie przez życie, jakie macie plany, jak to ma wszystko wyglądać. Najpierw sobie to wszystko po prostu poukładać, a potem dopiero ruszyć tym po prostu rydwanem. Tak to tutaj wygląda. Na spodzie mamy 4 denary, więc ten temat denarów, czyli tego bezpieczeństwa finansowego, myślę, które macie, ale może Wam jest ciężko się na przykład też podzielić, tak? Bo te 4 denary to jest takie tutaj usztywnione takie. Możecie mieć trudności właśnie z puszczeniem tego, tak? Żeby właśnie dokonać wyboru sercem, żeby pożegnać jakieś tematy. Więc tutaj możecie się troszeczkę barykadować i dlatego ten król denarów pojawił się w pozycji trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, czyli właśnie z tym, ponieważ może ten wybór będzie też niósł za sobą pewne tutaj zmiany, właśnie w tych sprawach finansowych, tak? Może byście chcieli po prostu dokonać tego wyboru, ale żeby ta sfera życia, żeby tu się nic nie zmieniło, najprawdopodobniej no, nie może się tutaj obejść bez tego, tak? Tutaj też na to, ten wasz wybór też na tą sferę życia wpłynie. Ale myślę, że no, tutaj jesteście namawiani do słuchania serca i może to być bardzo korzystne, żeby w końcu no, puścić, tak? Żeby nie trzymać, tak, tych denarów, tak? Że tutaj nowe perspektywy mogą się otworzyć, a tutaj i tak nie ma żadnego jakby przepływu. Wiecie, że i tak nic z tego już po prostu nie będzie, więc trzymanie się czegoś tylko dlatego, że są jakieś finanse wspólne i po prostu boicie się tej zmiany, to nie ma sensu, tak? Ponieważ nigdy nie będziecie mogli właśnie poczuć w pełni tej miłości, tej radości. Więc tutaj trzeba dobrze, mądrze po prostu przemyśleć temat. Bardzo ciekawy temat, bardzo ciekawy miesiąc, więc w tym miesiącu to, co wybierzecie, czy właśnie puścicie te denary i pójdziecie za głosem serca, które tutaj już Was prowadzi i Wy wiecie, że tu już nic w tym nie ma, tak? A więc to od Was będzie zależało, jak będzie wyglądała właśnie Wasza przyszłość. A czas na ruszenie tym denarem, jeżeli sobie wszystko poukładacie, to przyjdzie. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla byków na sierpień 2025 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Także dziękuję za wszystkie komentarze. I do następnego czytania. Hej!